Siemaneczko kochani, jak już tutaj widzicie na stole mam bluzy, ale nie są takie byle jakie bluzy. To są tech fleecy. Mam tutaj najpopularniejsze modele, które troszkę podobne są do Nike i tak dalej, dlatego w tym filmie powiem co i jak a propos tych bluz. Porównamy je do Nike, no i wydamy jakieś werdykty, prawda? No i mam na sobie oczywiście bluzę Nutu, no ale to jest poza konkursem, bo jest tak wyjebana w kosmos. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Na moim Instagramie jest konkurs na buty ponad 5000 zł. Zobaczcie, na dole jest link w opisie. Tech Fleece. Dres znienawidzony przez wielu, ale również uwielbiany przez wielu. Wiem, co zresztą sobie niektórzy pomyślą, Tech Fleece jest do dupy, a kto w tym chodzi i tak dalej. Słuchajcie, dużo ludzi w tym chodzi, ja też lubię ten dres. Ten dres ma x już lat, ja go pamiętam z początków moich w ogóle lat streetwearu, on się w pewnym momencie pojawił. Miałem joggery, same czarne, nie miałem góry i naprawdę fajnie się w tych spodniach chodziło. Teraz mam tego trochę, oczywiście mam z 10 czy tam z 15 kolorów w szafie, nieważne. Dzisiaj ze mną do porównania jest Tech Fleece od Nike, Cheetos tak zwany. Również mam czarnego Tech Fleece'a nowego, którego wygrzebałem gdzieś tutaj, nawet zapomniałem sobie, że kupiłem sobie kolejnego. Mamy tutaj Tech Fleece'a z H&M-u i mamy Tech Fleece'a z 4F-a. Mówię na to wszystko Tech Fleece, żeby to po prostu tak powiedzieć, no ale to wiecie, to są inne rzeczy. To jest chyba jakaś tam sportowa bluza rozpinana, czy coś takiego, to jest tak samo, a to jest wiadomo Tech Fleece. Jeszcze jedna rzecz. Ja wiem, że jest trochę więcej tych tech fleeców, bardzo ciężko było mi je w ogóle znaleźć w sklepach. Przykładowo w 4F-ie pani powiedziała mi, że to jest bestseller, to się w ogóle super sprzedaje. Wiem, że jest jeszcze tech fleece z croppa, tutaj widzicie, to są spodnie takie, one kosztują 50 zł, nie byłem w stanie w ogóle tego dostać. Jest tech fleece z Zary, również tego stacjonarnie w ogóle nie byłem w stanie dostać, więc tutaj w tym porównaniu tego nie ma, ale zapraszam na mojego Instagrama, bo zamówiłem te rzeczy i one do mnie przyjdą. A jak do mnie przyjdą, to zrobimy sobie porównanie na moim Instagramie, link na dole. Ok, tutaj mam Tech Fleece'a od Nike'a. Każdy kojarzy Tech Fleece'a od Nike'a. Komplet kosztuje różnie, powiedzmy sobie w tym momencie jest dość mocno hype'owy, ale za takie 600-500 zł za komplet na jakiejś mega promocji w tym momencie da radę to dorwać. Normalna cena no to jest 500 zł za bluzę, 400 zł za spodnie, czyli razem 900 zł. Dużo? Mało? Jeżeli porównujemy do innych rzeczy, no to dużo, no ale Tech Fleece od Nike'a jest tym pierwszym oryginalnym, na którym wszyscy po prostu się wzorują. Jeszcze jedna sprawa, pamiętacie ten Tech Fleece z Biedronki? Wyglądał on tak. Ja bardzo chciałem go dostać, tylko że to był totalnie jeden do jednego zerżnięty z Tech Fleece'a. Totalnie, totalnie, totalnie. Jak jeszcze inne marki, które tutaj wam tutaj pokażę, one starają się udawać, że robią coś własnego i że to jest zupełnie coś innego. No to tam Biedronka poszła po całości. Słuchajcie, pierwszy tech fleece, którego mam tutaj ze sobą, jest to tech fleece z H&M-u.
Tech Fleece'a z H&M jest zadziwiająco dużo kolorów. Jeżeli chodzi o tę bluzę, jest 5 kolorów tej bluzy, jest 5 kolorów spodni. Bluza jest dostępna stacjonarnie, dlatego ją mam. Niestety spodnie nie. Spodnie są dostępne tylko online, na dole jest link do nich. Wyglądają one ok. Jakby tutaj inspiracja Tech Fleecem no jest turbo widoczna, zresztą te takie przeszycia, które tutaj mamy z plastiku, z takiej gumy, tutaj z boku ta taka siateczkowa kieszeń. To jest również na innej bluzie Tech Fleece'a, innym modelu też jest taka sama kieszeń, więc no tutaj jakby inspiracja jest turbo widoczna. Jeżeli chodzi o szwy na tej bluzie, to szwy są do dupy. No na zbliżeniach będzie widać, ale szczerze nie wiem, czego się spodziewałem, ale spodziewałem się czegoś, że będzie to jakoś inaczej wyglądało. Szwy są bardzo i to bardzo złej jakości, w szczególności tutaj na górze. Jeżeli chodzi o zamki i wszystkie inne rzeczy, powiem, że nawet jest fajniej niż w Nike'u. W środku ta bluza wygląda tak, jest bardzo cienka, jest cieńsza niż tech fleece od Nike'a i sprawia wrażenie takiej bardziej zwykłej bluzy. Nie wiem, czy za bardzo mnie tutaj zrozumiecie, ale jeżeli macie Tech Fleece'a, to wiecie, że ta bluza jest troszkę inna. Nawet jak chodzicie, czy coś robicie, to ta bluza po prostu inaczej leży. Tutaj masz to wrażenie takiej zwykłej, najzwyklejszej bluzy. Jeżeli chodzi o kaptur, zobaczcie, tutaj są takie ściągacze na kapturze i teraz sobie powiecie, że tech fleece tego nie ma, tak? Nie ma, ale nie wszystkie tech fleece'y, bo na przykład starsze tech fleece'y miały normalnie sznurki na górze, mam takiego tech fleece'a i on ma sznurki. Tak samo inne modele, te właśnie tutaj z tą kieszonką z boku, też niektóre mają sznurki, więc to nie jest żaden wyznacznik. Kaptur jest według mnie uszyty identycznie jak w Nike'u, prawie tak samo się dzieli, na górze jest dzielony na 3, raz, dwa, trzy, tutaj też jest dzielony na 3. Kaptur dużo gorzej wygląda, zresztą co widzicie tutaj, ten tech fleece był prany, to jest nieprany, więc powinno się lepiej układać, ale dzięki temu, że to jest cienkie, no to ten Nike po prostu wygląda lepiej i po prostu lepiej się układa. Kolejna rzecz, którą chcę wam pokazać, to jest ten pasek na dole. Zobaczcie, pasek na dole w Nike'u, czarny, zawsze czarny albo jakiś inny kolor, chyba nie, kurczę, teraz się zacząłem zastanawiać, chyba zawsze jest czarny. Napiszcie mi na dole, czy zawsze ten pasek tutaj na samym dole jest czarny w Tech Fleece'u, chyba tak. I tutaj również mamy ten czarny pasek, który jakoś się tam gdzieś zaczyna. Jak już powiedziałem, sieciówki to jest po prostu totalna inspiracja tym, co już istnieje. Tam nikt nie odkrywa świata na nowo, nie odkrywa Ameryki na nowo. Tam jest inspiracja tym, co już jest, a jeżeli coś jest dobre, no to zawsze się można tym przecież zainspirować. Jeżeli chodzi o tego H&M-a, tutaj chyba cena tak naprawdę gra rolę. 149 zł za tę bluzę, WS 500, przyjmijmy, 479 w zależności od kolorystyki i tak dalej, ale 479 za tę kwicę od Nike'a.
159 zł. Słuchajcie, obecne czasy są takie, jakie są. Tech fleece jest hype'owy i dlatego ceny rosną, bo jeszcze 3-2 lata temu tech fleece'y lądowały w outlecie, Nike, nawet Baby Blue i tak dalej. No, ludzie kupowali te jeansy, sorry, te dresy, które po prostu były fajne, tak? Po prostu są spoko, bo są slim. I dużo osób po prostu je kupowało, bo nie lubili szerokich spodni i one były za 200, bluzy na przykład za 150 zł na takich przecenach, no bo taki po prostu był rynek. W tym momencie bluza kosztuje 500, ta kosztuje 150. Porównując jedną do drugiej, gdybym ja nie interesował się streetwearem i nie chciał tej bluzy, no to poszedłem do H&M-u, kupił tę bluzę i czuł się naprawdę spoko, bo szczerze jej nic nie brakuje, ona spokojnie mogłaby mieć jakiś znaczek, nie wiem, Pumy, Adidasa i kosztować 300 zł. Jeżeli chodzi za 150 zł, to jest naprawdę fajna bluza i myślę, że jest niezła. Pod koniec tego odcinka zrobimy takie przebitki, jak ja to po prostu wszystko na siebie założę. To z H&M-u nie wiem, bo to jest L-ka, niestety nie było XL-ki dla grubych. Wszystko zostało wykupione, więc nie wiem, jak będę w tym wyglądał. Jak będę wyglądał jak baleron, to wam się nie pokażę, no ale zobaczycie na końcu. I według mnie naprawdę fajnie ta bluza wygląda, szczerze. Wielu z was podsyłało mi tego techa i to jest tech z 4F-a. Ha, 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 byśmy się śmiali, ha, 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 tech z 4F-a. Nie jest to idealny tech, bo 4F nie ma czegoś takiego jak tech, ponieważ tech jest to bluza z takiej dzianiny, która bardziej przypomina taką niezbyt, nie do końca dzianinę, nie ma wykończenia po prostu na przykład pod spodem, tak? Ona jest cienka, z jednej strony wygląda tak samo jak z drugiej. Tu to jest podobne do techa, no ale kazaliście mi to sprawdzić, więc zobaczymy. Jest to jakaś tam alternatywa, bo rzeczywiście mamy te dresy, są te paski, w szczególności to jest jedna rzecz, która i widać, że była bardzo mocna inspiracja techem, no to jest po prostu to zakończenie, tak, tutaj ten cały suwak, no to jest praktycznie to samo, więc tutaj raczej projektanci chcieli jakby osiągnąć ten efekt, ale najważniejsza jest jedna rzecz, cena, bo cena to jest 200 i to 200 zł. Za uwaga, cały komplet. Czyli mamy górę plus dół. Teraz 30% było i dlatego kosztowało 200, normalnie tam gdzieś w granicach 3. Ale cena zabija, pozytywnie oczywiście, bo mega, mega cena, więc jestem naprawdę bardzo, kurczę, ciekawy tego, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o tą bluzę Tech z 4F-a, który jest najbardziej techowy, jaki mają, zobaczcie. To jest pętla, to nie jest taki fleece jak na przykład Nike, czy nawet ten HM-owy, czy ten na przykład z croppa i tak dalej. To jest pętla, więc temu jest bliżej do takiej zwykłej bluzy rozpinanej, ale jednak to techwearowe, takie tech zacięcie tutaj jest. I teraz tak, jeżeli chodzi o kaptur. Kaptur jest również dzielony na trzy, identycznie jak w tech fleece'u. Kaptur jest dodatkowo przeszyty jeszcze raz. Cała bluza ma zajebisty zamek, w sensie ten zamek się zajebiście otwiera, to jest JKK. Nike już nie korzysta z zamków JKK, tak mi się wydaje, zresztą tutaj sprawdzę.
Tak, oni korzystają z Saba. JKK jest to lepszy zamek ogólnie, najlepsza marka zamków kurczę na świecie. Bluza ta w feelingu jest cięższa niż tech. Jest na pewno cięższa niż tech, jest to większa gramatura tej bluzy. 4F, więc polska marka, OTCF. Gdzie zostało to wyprodukowane? Tomek, gdzie stawiasz, że zostało wyprodukowane?
Tajlandia.
Tajlandia? Bangladesz. No więc, no blisko, więc made in Bangladesh, a jeszcze sprawdzę tego Nike'a, bo tego to nie wiem, w sumie tego.
Singapur.
Hema, co, Singapur? Nie, to chyba jest China, mi się wydaje. Bla, bla. Kambodża. Jezus Maria, Bangladesz, Kambodża.
A powiedz, że tak Kambodża, co?
Kambodża. <laughs> Kambodża. Kambodża, kurwa. Ja pierdolę. Dobra, to? Gdzie strzelasz? Mamy Bangladesz, mamy Kambodżę.
Poczekaj, daj mi chwilę się zastanowić, ale to.
No. Du, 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 wiesz.
Tu du du, tu du du, tu du du. Do China.
Indonezja. Czyli Kambodża, Indonezja, Bangladesz. Nie wiem w sumie, co jest lepsze. Kambodża to w ogóle jest dziki kraj. Nie wiem, dlaczego to Nike produkuje, ale mniejsza. Tutaj wracamy jeszcze do tego techa. Tu mamy spodnie, które są chyba najbardziej zbliżone do techa, jeżeli chodzi o wszystkie spodnie. To są te spodnie z 4F-a. Z tyłu jest logo 4F-a. Z przodu i również jest logo 4F-a. To jest dość dziwne. Z przodu i z tyłu logowanie rzadko to kiedy występuje na odzieży, w szczególności w tak zbliżonym miejscu, w szczególności kurczę na spodniach. Długie takie sznurki, które również są po prostu jak w Tech Fleecu. Ja tutaj mam spodnie, Cheetosy z Tech Fleeca i one mega jakby są podobne do Tech Fleeca. Oprócz tego, że nie mają żadnych przecięć na nogach, to są no podobne. W szczególności tutaj te kieszenie są podobne. O, tutaj to widać. Tutaj również to widać, że są podobne. Gumka. To wszystko jest dość podobne. Wiecie, to są kurcze dresy, to też to nie jest science fiction, to po prostu jak robią, no to musieli robić podobnie, ale również te ściągacze są takie. I to też jest ciekawe, ponieważ nie zawsze ten ściągacz w tych dresach na przykład z H&M-u do tej bluzy, którą mam o tutaj, to te dresy zupełnie inny mają ściągacz niż te dresy techfleece'owe. Okej, słuchajcie, komplet dresowy z 4F-a, dół kosztuje, nawet nie ma niestety ceny, a w ogóle dół gdzie jest wyprodukowany? Bangladesz tak samo, ok, w tej samej fabryce. Dół kosztuje też te 150 zł, góra 150, 300. Mega cena, generalnie feeling tego dresu jest zajebisty. Szczerze, mówię to autentycznie w tym momencie. Żadna marka, taka jak na przykład Nike, Adidas i tak dalej, w tej cenie raczej nic nie ma fajnego. A Nike na pewno nie ma, bo Nike jest już musimy to powiedzieć, marką Sportswear Premium. To już jest troszkę wyżej niż te wszystkie inne, oni się mega te pozycjonują, zresztą sami to widzicie z cenami. Adidas ma podobne komplety na wyprzedaży i tam rzeczywiście za 300 zł. Jak były fajne wyprzedaże przed tym wszystkim, co się teraz dzieje, przed tą inflacją, dało radę to wyrwać. W tym momencie ten komplet z 4F-a wydaje się spoko. Ja zaraz go założę na siebie. No i zobaczymy, jak będę w tym wyglądał. Czy nie będę wyglądał jak baleron. Najpierw może założymy tego HM-a. No i co? No i ocenimy to wszystko. Słuchajcie, wygląda jak baleron, ale wam się pokażę, bo wygląda, jak miał leginsy na sobie. Kurwa, rozmiar XL, 4F, błagam, kurwa, róbcie większe te rozmiary. Ja pierdzielę. Może nie pokazuj tego, bo to jest dla dzieci przeznaczone. No, generalnie to też jest w sumie dla was, chcecie to kupić, to jest rozmiar XL na mnie, jestem wielki i ja noszę L-ki w Nike w Tech Fleecu, bo po prostu tam są duże te spodnie, te są strasznie małe, turbo małe, one są mega slim fit. XL-ki dla mnie są, kurczę, złe, ja bym tak na ulicy nie wyszedł. Ładnie wyglądam. Tak? Dzięki, fajnie. No, generalnie feeling jeszcze wam powiem. Spodnie podobny feeling jak Tech Fleece rzeczywiście, no może dlatego, że są takie opięte i po prostu nic nie czuję. Nie dociera mi żadna krew do, nie powiem do czego. Góra, jeżeli o to chodzi, to jest zupełnie inny feeling. To jest taka zwykła bluza, no nie wiem, może to podobne trochę do Techa, ale czy to konkurencja dla Techa? Znowu wygląda jak debil, jak zawsze. To jest L-ka. XL-ka myślę, dla mnie byłaby ok i bym się zmieścił, bo na długość i tak dalej jest spoko, tylko by się przydało zrzucić 20 kilo. Feeling tego jest identyczny jak w Techu i nie żartuję. To jest turbo identyczny feeling i naprawdę, naprawdę fajnie. Zresztą HM ma, mówię, dużo kolorów tego, więc możecie fajnie to podobierać. To jest identyczne. To HM totalnie to zerżnął z Techa. Jak 4F nie zerżnął tego z Techa, bym był w stanie powiedzieć, że inspirowali się tym, bo inspiracja jest widoczna. To tutaj HM to jest zerżnięcie z Techa i rzeczywiście ten feeling tego wszystkiego i tych rzeczy, które tutaj mam, no to to jest jakby typowy tech fleece. Moi drodzy, czas na podsumowanie. Tech fleece, jak już mówiłem, niektórzy kochają, niektórzy nienawidzą, ale powiedzmy sobie jedno, jest to fajny dres. Nie słynie z jakiejś potężnej jakości, nie słynie z nie wiadomo czego, ale jest totalnie w popkulturze, wiele osób chce to ubierać. No, wybierzcie się tutaj do centrum Warszawy, gdzie my teraz pójdziemy nagrywać kolejny odcinek. Mamy dużo osób w tym Tech Fleecu, każdy chce to kupić. Zobaczcie mój odcinek a propos drillu na górze się wam wyświetla. Tam dużo osób mówiło, że fajny dres, kupiłyby, gdyby właśnie był tańszy. I tutaj przechodzimy do tych rzeczy, które mam tutaj, czyli alternatywy dla Tech Fleeca. No i tutaj mamy tę alternatywę z H&M-u. Według mnie najlepszą z tych rzeczy, które tutaj widziałem, chociaż ta Zary, którą Zobaczycie na moim Instagramie, ona też była fajna, przynajmniej na zdjęciach, fajna może być, zobaczymy. Ta według mnie jest najlepsza, bo jest tego dużo kolorów i kosztuje 150 zł góra, 150 zł dół, identycznie jak 4F. Na H&M są troszkę mniejsze przeceny, więc no mówię 300. Tutaj mamy ten dresik z 4F-a. To jest inspiracja techem, to nie jest tech, to nie będzie tak jak tech, to będzie taki bardziej zwykły dres, ale tutaj ten fit jest dziwny, bo jak już powiedziałem, XL na mnie jest mała, co jest dość dziwne, bo jak już mówiłem, w Nike noszę górę XL, dół L i tam jest naprawdę ok. Jest to fajna alternatywa i kosztuje 200 zł, więc za cenę techa, załóżmy przyjmując 900 zł techa, tutaj przyjmując 300 góra dół bez promocji, macie trzy takie zestawy w cenie jednego zestawu z Nike. Tu macie bluzę Nutu, która jest zajebista i ona w ogóle jest out of range, możecie sobie ją kupić na dole. Tutaj tak samo, trzy zestawy z H&M-u w cenie jednego zestawu z Nike. Jednak jest jedna rzecz, którą tutaj Nike ma po prostu lepszą i która jest fajniejsza. Jest to po prostu cena od sprzedaży, czy również utrata wartości. Ja zawsze to powtarzam w niektórych rzeczach. Co z tego, że H&M zrobi fajnego techa, co z tego, że 4F zrobi naprawdę fajny dres, ale jeżeli później będziesz chciał sprzedać dres, czy to używany, czy lekko, nie wiem, wyjęty, czy skądś i tak dalej, nie wzięty, to takiego tech fleece'a sprzedasz za 500, 600 zł komplet w fajnym kolorze. No i taka jest po prostu prawda, bo tego nie ma, a cały już kosztuje 900 zł. A tutaj, jeżeli chodzi o H&M-a, jeżeli chodzi o 4F-a, to cykl tych bluz i tych setów skończy się albo wtedy, kiedy wywalisz to po prostu z szafy, bo się nie będzie do niczego nadawało, albo dasz to do PCK, albo twojemu staremu. Bo nikt totalnie od ciebie nie odkupi, albo odkupi ktoś za 10 zł na Vinted. I mówię to naprawdę wam wszystkim. To są fajne alternatywy dla techa, taka jest prawda, fajne alternatywy, ale większość z Was na pewno jestem w stanie się założyć, stwierdzi, że no fajny ten tech z H&M-u kosztuje 300 zł, no ale jednak tech z Nike dołożycie trochę więcej, dwa razy więcej, trzy razy więcej powiedzmy, no ale później sobie to fajnie odsprzedacie, jak Wam się na przykład ten tech znudzi, albo będziecie wiedzieli, że jeżeli nie będziecie chcieli tego nosić, no to ktoś od Was to po prostu odkupi. Tak jak w przypadku 4F-a i H&M-u, no to tej pewności nie macie. Moi drodzy, dzięki za oglądanie, dzięki, że byliście tutaj ze mną. Jeżeli macie jakieś inne techy, które chcecie, żebym sprawdził i porównał z techem Nike'a, to bardzo chętnie napiszcie mi na dole, bo szukam cały czas tych techów. Podobno w New Yorkerze jest jeszcze jakiś tech, ale kurczę, nie mogłem tego znaleźć. Nike Tech Fleece, Tech Fleece od H&M-u i Tech Fleece z 4F-a. Te trzy rzeczy porównałem dzisiaj. Napiszcie mi na dole, jak już Wam mówiłem o tym pytaniu, czy według Was dobrze jest wydać 900 zł, 600 zł na techa od Nike'a, czy lepiej iść do 4F-a i wydać 300, czy lepiej iść do H&M-u i wydać 300 na coś, co jest po prostu podobne, coś, co nie ma znaczka. Napiszcie mi na dole, bo jestem ciekawy Waszego zdania. A ja już się z Wami żegnam. Jak już mówiłem, idziemy sobie kręcić sondę o polskim rapie.